Śpiewajcie razem z nami. Wielka to nowina, Panna rodzi syna. Hej, hej, kolenda, kolenda! Idzie nowy roczek, idzie do nas gości, niesie pełen worek trudów i radości. Witaj roczku nowy, dobry bądź i zdrowy. Hej, kolenda, kolenda! Radujcie się starzy,
Radujcie się młodzi, w betlejemskiej szopce Bóg wam się narodził. Leży na sianeczku w ubogim żłobeczku. Hej, kolenda, kolenda!
Chodźmy go powitać, zabierzmy dla niego garniec mleka, masła, serek i kożucha baraniego i już więcej nic nie mamy.
Hej, kolenda, kolenda!
Gwiazda nas przywiodła, szliśmy za nią radzi. Wierzę, że sam Pan Bóg tutaj nas prowadzi. Zegnijmy kolana, powitajmy Pana.
Hej, kolenda, kolenda!
Pociesz siedzi w żłobie, bosy bez korony, dla niego są nasze hołdy i pokłony. Piękne powitanie, granie i śpiewanie.
Hej, kolenda, kolenda!
Oto nasze dary niosone z ochotą. Mira i kadzidło, migoczące złoto. Serca nasze czyste, błogosław Chryste.
Hej, kolenda, kolenda! Za kolendę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna Chrysta, że Panna Chrysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Brawo!